Three, three, two, one, action!
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness.
Dzisiaj jest e, Dzień Dziecka i specjalnie z tej okazji razem z moim synem Maksymem płyniemy na e, Śniardwy.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Maksym będzie sterował, ponieważ skuterem wodnym.
I want you to hear words, you can say them back.
Maksiu będzie sterował.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Zobaczymy, co Państwo wiedzieć. E, chcemy opłynąć całe Śniardwy dookoła, blisko brzegu. Mamy pełen bak paliwa i będzie fajna zabawa.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Przepływamy obok mikołajskiego Chopina. Widzę, że trwają jakieś prace remontowe. Normalnie on pływa e, na zachody słońca, rozwija żagle. Można zjeść kolację na nim. On są, można go wynająć. Ludzie biorą na nim ślub, są wesela. Także są atrakcje. Malują go. Hopin. A po tej stronie wioska żeglarska Mikołajki. Jak zawsze tętni życiem. Hotel Mikołajki oblegany dosyć mocno. Piękny widok na jezioro. Stacja benzynowa. Zobaczymy, czy jest kolejeczka. No jak zawsze jest kolejeczka na stację. No dzisiaj jest sobota, więc nic dziwnego. E, ta kolejeczka nawet e, koło południa może wynosić dwie godziny. Dwie godziny stania za paliwkiem. Jest to tutaj jedyna stacja benzynowa w tym obszarze.
Później najbli-, najbliższa stacja to jest Giżycko, gdzie tam są w sumie dwie stacje, bo jedna jest na Niegocinie, a druga na, e, wejścia na Kisajno. E, kończymy strefę zakazu falowania. Znaczy jeszcze kawałek, jeszcze z, nie wiem, dwieście metrów, ale fajny widok, bo wszyscy szykują się do wejścia w ślizg. E, no sprzętów jest sporo. Kipiel niesamowita. Zwłaszcza jak przepłynął koło nas taki, e, czterdzieści, to było sześć chyba stóp. Także no kolos, kolos.
Ile?
czterdzieści sześć stóp, no to może miał z dwanaście metrów.
Nie, trochę więcej.
Może być więcej nawet niż dwanaście. Fajnie to wygląda, jakby się szykowali na wojnę normalnie. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Zobaczymy, wszyscy wystartują naraz. Tu jest znak zakaz, y, falowania, a tu są te łódki. I już powoli niektórzy już nie wytrzymują tempa, ciśnienie rośnie. Ja się przytrzymam maksymal. Skutery już poszły. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jesteśmy prawie, prawie, zostało pięćdziesiąt metrów. No i powoli dajemy, powoli dawaj. Powoli mówię, <laughs> już zrzucisz. Na Śniardwy, tam prosto płyń, tak teraz. Widzisz przesmyk? Chyba chcę schować kamerę. E, dopłynęliśmy... E, gdzie my dopłynęliśmy? Jesteśmy na Śniardwach i dopł-, dopłynęliśmy do Marina Śniardwy.
Śniardwa.
E, Nowe Guty, tak? To jest miejscowość Nowe Guty. Tu jest Marina Śniardwy. Jest małe kąpielisko. Tu widzę, zrobili obok jakiś taki porcik. Są wyznaczone bojki do wyjścia, e, na Śniardwy, bo tu jest po prostu płytko. My skuterem nie mamy żadnych problemów, ale jest roślinność i na pewno no są kamienie, widać kamienie, więc tu jest bardzo płyciutko.
No. Są rybki.
Są rybki?
No niektóre tam widziałem.
Aha. Także raj dla wędkarzy, ale nie dla żeglarzy i motorowodniaków, bo tutaj po prostu można uszkodzić śrubę bardzo, bardzo łatwo.
No. Dobra, teraz płyniemy dalej. Jest piękna pogoda, chmurki piękne. Nie ma fali, fajnie, nie ma wiatru. Także jest spokój. Można się bawić. Jesteśmy w miejscowości Niedźwiedzi Róg i to właśnie tutaj sześćdziesięciosiedmioletni mężczyzna wraz z żoną i wnuczkiem wpłynęli żaglówką na linię wysokiego napięcia. czterdziestopięcioletni mężczyzna skoczył, żeby im pomóc, również został rażony prądem. Takie wypadki zdarzają się na Mazurach już bardzo, od bardzo dawna i ciągle się powtarzają. Tutaj wpływamy do portu, oni wychodzili prawdopodobnie z portu. Jest znak, który mówi e, linia wysokiego napięcia. Płyniemy do przodu, Maksym, jeszcze, tylko wolno. Linia wysokiego napięcia, jeszcze nie widzę tej linii. Nie będziemy dalej wpływać, bo jest zakaz, nie dotyczy rezydentów. Będziemy szanować ten zakaz. Ale to niestety tutaj e, prawdopodobnie się stało. E, nie widzę tej linii jeszcze, ale ta linia gdzieś jest po tamtej stronie, bo tam stoją jeszcze jachty. I tam to się stało niestety. Dobra, wypływamy stąd. Smutna sprawa. Sezon uważam w pełni za otwarty. Ilość jachtów przepływających na jeziora Śniardwy jest już kocioł. Kocioł jak w Warszawie. No z każdej strony jachty, nie jachty. Niektórzy nie szanują żadnych przepisów, ograniczeń, ale większość się stosuje. Dużo wycieczkowców. Grubo. Za dziesięć lat to tu już nie popływasz. Wszędzie będą zakazy prędkości, ograniczenia. Albo strefa ciszy, no. I tylko elektryczne łódki. A tam zabawa, leją się wodą, polewają wodą.
Duży może więcej. No, nawet żywe reklamy. Sprzedam. Jak ktoś chce kupić cruisera Sundancer trzysta pięć Sea-Ray, starszy, proszę bardzo. On stoi w wiosce żeglarska Mikołajki. Wow. O. Idzie nieźle. W ogóle zwolni? Dobra, zwolnił. Przed samym znakiem. Niesamowite. Dobra, my już kończymy naszą przygodę Dnia Dziecka. Jak? Podobało ci się?
Zajebiście było.
Fajnie było?
Fajnie było.
Dobra, opłynęliśmy całe Śniardwy dookoła. Fajne jeziorko, ale tylko i wyłącznie na skuter albo do łowienia rybek. Bo takim dużym cruiserem to tam nie popływasz. Wszędzie kamienie, płycizny. Do zobaczenia.
Później.
Trzeci, czwarty, piąty, szósty. Płyniemy do Wyspy Pająka. Wyspa Pajęcza. Tutaj się znajduje.